Jezioro Narie. Spokojne tylko z pozoru, bo kiedy zaczyna się finał Mazurskiej Ligi Żeglarskiej, woda wrze od emocji. Tu każdy podmuch ma znaczenie, a każdy manewr może zdecydować o tytule mistrza. To właśnie tutaj rozegrała się ostatnia bitwa sezonu 2025.
Finał Mazurskiej Ligi Żeglarskiej 2025 za nami. Dziękujemy sponsorom za ten cały cykl, załogom, bo bez nich to by się nie odbyło. Dziękujemy wszystkim osobom, które się przyczyniły do organizacji, wsparcie brzegowe na wodzie. Dziękujemy zabezpieczeniu na wodzie, czyli WOP Morąg. 5 eliminacji za nami plus finał, 5 eliminacji w różnych warunkach, od słabo wiatrowych po silno, ale na szczęście zawsze pogoda w tym sezonie nam sprzyjała. Nawet jak w tygodniu była słaba pogoda, to na regaty już wszystko było wyklarowane. Fajna rywalizacja w tym roku, widać, że liga się rozwija, wszystko idzie do przodu. Mam nadzieję, że za rok będzie u nas jeszcze więcej załóg, jeszcze będzie większy poziom i wciąż będzie to rosło.
Dzień dobry, jesteśmy z jachtu Formika. <clears throat> Braliśmy udział w całym cyklu Mazurskiej Ligi Żeglarskiej. Zasadniczo przyjeżdżamy tu już od paru dobrych lat. Z roku na rok robimy coraz większy progres, coraz większe sukcesy osiągamy. Załoganci są profesjonalni dosłownie, nie to co sternik, nie? Oczywiście żart. <laughs> I cóż, no teraz na finale mieliśmy bardzo, bardzo dobre warunki wiatrowe, natomiast wczoraj nam troszeczkę słabo poszło, nie dostaliśmy się do głównego finału, aczkolwiek mamy swoje takie małe sukcesy odniesione, gdzie z jakimiś tam dwoma załogami wygraliśmy, z czego się bardzo cieszymy. Na wodzie też jakoś dużych błędów nie popełnialiśmy, co też świadczy o tym, że jakiś tam progres jednak osiągamy.
No i zakończyliśmy finał eliminacji po całym sezonie. Minęło 5 eliminacji, gdzie była świetna zabawa. Każda eliminacja to było coś nowego, a teraz finał. Więc mimo że jest październik, pogoda może nie jest najlepsza, ale impreza super. Polecam wszystkich. Nasze losy trochę się zmieniły. Pod koniec sezonu spróbowaliśmy na otwartokadłubówkach. Myślę, że jest szansa, że będziemy kontynuować ten proces. Zobaczymy w przyszłym sezonie. Na pewno będziemy dalej walczyć.
Od pierwszego sygnału startowego było jasne, nikt nie przyjechał tu po drugie miejsce. Silne podmuchy wiatru, kontakt za kontaktem, ciasne rundy na bojach i kilka efektownych wywrotek. To było żeglarstwo w najczystszej postaci. Warunki momentami wymagające, ale sprzyjające. Idealne tło dla sportowej walki. Załogi nie odpuszczały ani na moment. To był dzień, po którym widać było zmęczenie, ale też satysfakcję, bo taka rywalizacja daje prawdziwą frajdę.
Dzisiaj, wczoraj mieliśmy troszeczkę inne regaty. Do tej pory były to regaty tak zwane flotowe. Dzisiaj były regaty robione na zasadzie match racingu, czyli w pierwszej fazie ściga się każdy z każdym, a w drugiej fazie wyłonieni czterej najlepsi ścigają się o pierwsze, drugie i trzecie miejsce i to wygląda troszkę inaczej, bo w tamtych regatach startowali wszyscy razem albo klasami, a tutaj tylko dwa jachty się ścigają. Na wodzie jest cały czas sędzia arbiter na motorówce i on w momencie, kiedy któryś z jachtów popełni błąd, natychmiast daje karę i ten zawodnik musi natychmiast wykonać tą karę, czyli wykonać pełen obrót jachtu wokół własnej osi. Od bardzo wielu lat sędziuję i rzeczywiście ten poziom wzrasta. To jest taka bardzo dobra rzecz, ponieważ tutaj przyjeżdżają ludzie, którzy ścigają się w regatach Mistrzostw Polski, wyższych tam jakichś klas, takich już poważnych regatach i ci, którzy uczą się, mają po prostu na kim się wzorować, widzą, jak tamci pływają, więc ten poziom stanowczo z roku na rok jest coraz wyższy.
Drugi dzień. Ostatnie starcia, ostatnie szanse i jedno pytanie, które elektryzowało wszystkich. Kto zostanie mistrzem Mazurskiej Ligi Żeglarskiej 2025? Tu nie ma taryfy ulgowej. To pojedynek 1 na 1. Kto zachował zimną krew, a kto pogubił się w chaosie emocji, wiatru i presji? Wszystko rozstrzygnęło się na wodzie. Wywrotki, ostre zwroty na boi, decyzje podejmowane w ułamku sekundy. Finał Mazurskiej Ligi Żeglarskiej pokazał najwyższy poziom żeglarstwa.
Bardzo dobrze, to moim zdaniem najlepsze regaty, bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać z tatą i z bratem. No i bardzo fajnie tutaj jest.
Dzisiaj na wodzie dwa wyścigi, najpierw półfinałowe, wygrane. Wpadka w ostatnim wyścigu półfinałowym, przez co wchodzimy do finału z drugiego miejsca. W finale zacięta walka z Tomkiem Kopytko, wyścigi po dwóch wyścigach remis i ostatni decydujący wyścig, w którym daliśmy złapać się na karę, przez co kończymy finał na drugim miejscu. Przyjechaliśmy w tym roku na dwie eliminacje, dwa razy drugie miejsce w klasie, drugie i trzecie miejsce w klasie. W różnych składach byliśmy z różnymi sternikami. Jak zawsze świetna zabawa, świetna organizacja tutaj w Morągu i na pewno przyjedziemy za rok.
Każda załoga przyjechała tu po jedno, po zwycięstwo. I oto oni, zwycięzcy finału.
Dzisiaj warunki były troszkę bardziej wietrzne niż wczoraj. Ten wiatr był takie, schodziły kopy, że czasami nas zaskakiwały, ale generalnie rzecz biorąc jesteśmy zadowoleni z naszego pływania. Pływamy ten sezon jako Piątka Plus Team i nam to naprawdę wychodzi, jesteśmy zadowoleni z swojej współpracy jako załoga. Także zadowoleni jesteśmy z dzisiejszego pływania.
Tak, tak. Zdecydowanie potwierdzam tu słowa Tomka. Warunki były nieco bardziej wymagające niż wczoraj, ale właśnie przez to, że tworzymy drużynę w tym sezonie, radzimy sobie w każdych warunkach i w słabo wiatrowych, w silnowiatrowych. Mieliśmy bardzo dobrą motywację, więc no po prostu świetnie nam się żeglowało. Myślę, że dowieźliśmy wynik bardzo dobry dla nas, jak widać i no, jesteśmy zadowoleni.
Jesteśmy, tak jest. Nie byliśmy na wszystkich edycjach, ponieważ nam się nie zgrały jakby terminy. Mieliśmy inne wydarzenia regatowe, natomiast na tych, na których byliśmy, byliśmy bardzo zadowoleni. Warunki były różne. Czasami nie wiało w ogóle, czasami były takie naprawdę fajne, żeglarskie, nawet czasami nawet jak dla naszej łódki za mocne te warunki.
My obroniliśmy niejako tytuł z zeszłego roku, ale w tym składzie ścisłej piątki no, zdobyliśmy teraz finał. No, mam nadzieję,
No, oczywiście.
że będzie nam to dane. Atmosferę w załodze mamy naprawdę fajną, pełną zrozumienia, zgrania, więc myślę, że fajnie to wszystko się układa na pokładzie piątki. No i co do sezonu, to tak jak Tomek powiedział, nie byliśmy na wszystkich eliminacjach, ale na tych, na których byliśmy, no to było fajne ściganie. Jak zawsze tutaj atmosfera jest bardzo sympatyczna i organizacja jest też na bardzo wysokim poziomie. Lubimy tu przyjeżdżać, lubimy się tu ścigać. No a dzisiejszy dzień jest taką wisienką na torcie, w eliminacjach jedna przegrana plus ten finał emocjonujący. Uważam, że ten nasz jeden przegrany bieg dodał tylko nam tutaj troszeczkę pikanterii i gdzieś podkręcił jeszcze tą naszą koncentrację, żebyśmy dali z siebie jeszcze więcej, bo to już był ostatni wyścig decydujący, więc uważam, że nawet to było na taką korzyść, żeby jeszcze nas troszeczkę zmobilizować do samego końca.
Miejsce pierwsze. Piątka Plus, za nią Iława Sailing oraz Sherry. A w klasyfikacji generalnej sezonu Mazurskiej Ligi Żeglarskiej 2025 mistrz sezonu Fart, na drugim miejscu Gral, na trzecim Sherry. W klasie kabinowej triumfował Fart, a w otwartopokładowej najlepsza okazała się Formika Yacht Crew.
To był sezon pełen emocji, pasji i żeglarskiej rywalizacji na najwyższym poziomie. Dziękujemy wszystkim zawodnikom, partnerom, sponsorom i kibicom, którzy z brzegu przeżywali każdy wyścig. To właśnie wy tworzycie Mazurską Ligę Żeglarską. Sponsor główny ADBL. Gospodarz regat Morąski Klub Żeglarski Keja. Do zobaczenia w kolejnym sezonie. Na wodzie, tam gdzie zawsze wieje wiatr rywalizacji.